Galeria Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II tym razem zaprosiła do siebie członkinię Częstochowskiego Stowarzyszenia Plastyków imienia Jerzego Dudy Gracza, Irenę Jóźwik, dla której malarstwo to wielka pasja, w której może się realizować. Choć wykonywany przez nią zawód był biegunowo odległy od sztuki, to nigdy nie porzuciła swoich marzeń i obserwując choćby piękno natury, stara się je uwiecznić na płótnie.
Obserwuję naturę, obserwuję jakieś wydarzenia, które po prostu wzbudzają jakieś moje pozytywne emocje i coś, co mnie zauroczy, zaciekawi, to staram się właśnie to później przenieść na płótno. Jestem bardzo szczęśliwa, że w tym miejscu mam możliwość pokazania mojego malarstwa, bo jest to piękne miejsce i naprawdę no, wymarzone po prostu przeze mnie. Są tu dwie prace, które w momencie, kiedy kończyłam sztukę sakralną, to właśnie namalowałam na pracę dyplomową moją dwóch papieży. Jeden papież Jan Paweł II błogosławiący, a drugi po prostu przedstawiłam go kochający dzieci.
Wystawę Różnorodność można oglądać w Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II do 15 lutego tego roku.